Dzień dobry kochani, Kamila Zawłocka, zadzieram kiecę i lecę i lecimy. Lecimy z kolejnym odcinkiem z Diani Beach pod Mombasą w Kenii. Lecimy na kolejną wyspę i to już będzie taki tour pełen całodniowy, gdzie będziemy snorklować i gdzie będzie podobno pięknie, będą żółwie i rafa koralowa i uwaga, mają być delfiny. Podobno 80% szans. Ja chyba będę po prostu dzisiaj siedzieć i się modlić o te delfiny, żeby udało mi się z nimi popływać, a Was zabieram oczywiście ze sobą, lecimy. A dziś, moi drodzy Państwo, jedziemy na Wasini Island, gdzie są ponoć delfiny, więc ja się jaram jak dziecko, chociaż już mi powiedziano, że to nie jest najlepsza pora roku na delfiny, także już mnie zaczynają tubylcy przygotowywać na fakt, że być może wcale ich nie zobaczę. Ale nadal liczę na to, że jednak tak. Pogoda jest tragiczna, proszę bardzo. Pada. Pada od rana, jest godzina 7:20 w tej chwili i leje, nie? I po prostu jest tak zachmurzone, że nie wiem, czy coś z tego będzie. Ale trudno. Po prostu trzeba się z tym pogodzić i jechać tak jak jest. Ja mam kurtkę nawet na sobie, słuchajcie, przeciwdeszczową, no bo nie wiem, czy na tej łódce po prostu nie będzie zimno przez to wszystko. Ale nic. Nastawienie pozytyw i może akurat. A jeżeli nie, to chociaż snorkeling, żeby ładny się trafił i tyle. Zadzieram kiecę i lecimy. Całą drogę leje. Ale widoczki i tak są super. Afrykańskie domki, palemki i pola uprawne. Głównie kukurydza i trzcina cukrowa, chociaż udało mi się wypatrzeć też ananasy. I docieramy do wioski, skąd wyruszać będzie nasza wycieczka. Zejście do łodzi, delikatnie mówiąc, ciekawe. A na pokładzie? No sami popatrzcie, jak to wszystko wygląda. No i jesteśmy już na łódce, kochani. Oldschoolowa totalnie, po prostu jak jakiś piracki statek. Tam widać ląd i z tego lądu udajemy się na tę wysepkę, proszę bardzo, Wasini Island, która jest 3 km oddalona od lądu. I mieszka tam 3600 osób, także taka większa wioska. I teraz będziemy rozglądać się za delfinami. Pan podkreślił kilka razy, że nie jest pewne, że je zobaczymy. Ja jednak nadal liczę na to, że owszem. Zapytałam od razu, czy jeżeli zobaczymy, to czy ja od razu mogę wskoczyć do wody. Wyśmiał mnie. Powiedział, że tylko jeżeli będą blisko brzegu. Chyba trochę się boją o turystów, którzy nie potrafią pływać.
Ja potrafię, no ale nie wiem, zobaczymy, czy uda mi się wywalczyć. W każdym razie rozglądamy się za delfinami i ja bardzo na nie liczę. A pogoda jest kiepska, powiem Wam, ale przestało padać, więc no cóż. Pan nam wytłumaczył, że chociaż dzięki temu, że jest tak deszczowo, to nie ma takiego strasznego wiatru i morze jest spokojne, więc może nikt nie będzie musiał korzystać z wiaderka, które pan nam przedstawił jako opcję dla wymiotujących na morzu.
Over there is our private cabin. It's a changing room. Immediately before you want to put on your swimming costume, just go over there. And here is a bucket for those with water phobia, water sickness. Kindly please freely, freely vomit. Don't be afraid. You have anyone with water sickness or water phobia? Sure, brother? Really?
Yeah.
Really?
No to jeśli zasady bezpieczeństwa i wymiotów już znamy, możemy płynąć. Trzymajcie kciuki za te delfiny.
Oh, yeah, we made it, guys.
Hi! Hi! Wow, so many! No i udało się, słuchajcie, widzieliśmy delfiny i była cała taka wielka grupa. Pan nie pozwolił mi skoczyć, jestem załamana tym faktem, ale piękne, po prostu fantastyczne. A jeszcze pogoda się zrobiła wreszcie piękna, jest słonecznie i cudownie. Płyniemy teraz bliżej wyspy, będziemy snorklować w parku, Marine Park, coś tam. I generalnie jestem taka nakręcona, że widzicie, nawet nie pamiętam, a przygotowywałam się. Ale to nic. Będziemy snorklować, więc mam nadzieję, że wezmę sobie kamerę i pokażę Wam rafę i rybki i tak dalej, zobaczymy. Natomiast wyspa już jest dosyć blisko, później będziemy mieć lunch na wyspie, a potem będziemy wracać. Ale delfiny były rewelacyjne, ja jestem zakochana całkowicie już.
Niezły klimat na tej łodzi, co? A zwykle zabiera się na nią wielkie grupy turystów. My, korzystając z wyjątkowych czasów i oferty poza sezonem, jak zwykle jesteśmy w sympatycznej, malutkiej grupie. Ponownie i jak zwykle polecam podróże w naszych dziwnych czasach. A teraz zrzucam ubrania i do wody. Patrzcie na te cuda. Karaibów co prawda nic nie przebije, ale bardzo polecam zobaczyć afrykańskie rafy. Są piękne i zupełnie inne niż te, które ja znałam do tej pory. Wyjątkowe rośliny i stworzenia. Pięknie jest.
I wyłaniamy się z wody. Zmęczeni i głodni, a więc czas na jedzenie. Lokalna knajpa, afrykańskie przysmaki i nieziemski widok. A po obiedzie wybieramy się na spacer po wiosce. Panuje tutaj niesamowity spokój. Nasz przewodnik mówi, że wszyscy niemal się tutaj znają i prowadzą wspólne życie. Mają też duże zaufanie do siebie. Kradzieże to rzecz zupełnie niespotykana. Miejscowi są oczywiście przyzwyczajeni do odwiedzin turystów, ale teraz, gdy nie ma tutaj zbyt wielu ludzi, wszyscy zwrócili na nas uwagę. Dorośli byli bardzo uprzejmi i chętni do rozmowy, a dzieciaki zachwycone, gdy kopaliśmy z nimi piłkę. Żagiel rozstawiony, ruszamy zatem z powrotem. Pogoda, jak widzicie, ostatecznie piękna i słoneczna. Kolor wody zachwycający. Chłopaki rozbawiają ekipę śpiewami na łodzi i w ten bardzo przyjemny sposób kończymy naszą dzisiejszą przygodę. Dziękuję, że byliście ze mną. Jeśli Wam się podobało, kliknijcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz, a dla tych, którzy jeszcze nie subskrybują kanału, zachęcam i polecam. W kolejnych odcinkach Wyspa Celebrytów Polskich. Lecimy na Zanzibar. Pozdrawiam serdecznie, Kamila Zawłocka. Zadzieram kiecę i lecę.